W kolejnym filmiku na moim kanale dzisiaj wam pokażę top 5 stron, które wypłacają i dwie wypłacają bezpłatnie. Także dobra. pierwsza strona to jest Ecosys Go. Gdy wyjdziesz na stronę, wchodzicie w zakład Program. Tutaj w zakładce wpisujecie mój kod, taki o. Dostaniecie 50 punktów, czyli 50 centów. Ja dostaję 15 punktów, czyli 15 centów. Czyli zaprosimy 191 osób, zarobiłem w nim 30 euro w rawie. Możemy się spokojnie wbijajcie i używać mojego kodu. Oczywiście w opisie być mail. Kolejną stronką jest zyskowafp.com. Wchodzicie na tą stronkę w zapadkę Freecoins i używacie mojego kodu Olifana. Dostajcie podaje mm, darmowego dolara. Ja dostaję tu jakąś prowizję od Was, bycie grał na stronę. Jeżeli mi się słowo. Przechodzimy do kolejnej strony. Kolejną stronką jest e, gains.gg Wchodzicie na stronę, wchodzicie w zapadkę Reference i tutaj używacie mojego kodu Xerus i dostajecie chyba 50 centów za darmo które możecie wypłacić przechodzimy do kolejnej stronki kolejną z z stronką jest go.will.com i tutaj wchodzicie w e, readem code. i tutaj wpisujecie to będzie mi miejsce tutaj on, na wpisanie mojego kodu kod to jest ripana wpisujecie tutaj ripana dajcie use i dostajecie darmowe 50 centy przechodzimy do ostatniej strony która jest go.b wchodzicie na stronę lub lo logujecie się Wchodzicie w zapadkę promo codes i tutaj używacie mojego kodu w że nie jesteście robotem i aktywujecie zapad i dostajecie 50 także mniejszy że spoko stronki wam pokazałem, no i to było na tyle, no i się